Złom dobry, pogotowie złomowe zawsze gotowe. Dostałem cynk na to i na to. Także zabieramy. No i tak, grill już zabrany, grill sprzedany. I ten pozostały złom, który miałem po siedemdziesiąt groszy, osiemdziesiąt dwa kilogramy było wszystkiego. pięćdziesiąt siedem czterdzieści, pięćdziesiąt osiem złotych zazłomiłem. No i skoro już jesteśmy tutaj w Lidlu, to butelki oddamy. O tak. To idziemy. Sobie oddamy. <clears throat> Dzisiaj miałem jechać do kolegi, do Czechowic. Byliśmy wczoraj wieczorem umówieni, no ale niestety rano mi napisał, że jest chory i tak dalej. Także potem pomyślałem, że skoro tak, to może pojedziemy plakatować dzisiaj. Weszła czeska butelka. Pojedziemy plakatować dzisiaj, wiecie? No i przygotowałem sobie plakaty rano chrześcijańskie, zszywki. No też nie taka. To nie chcę wejść. Zszywki, wiecie. No i szukałem mojego takiego do strzelania z tych zszywek pistoletu. I przekopałem wszystko, wiecie. Przekopałem wszystko. Cały dom i dwa samochody. I nie ma. Zapadł się pod ziemię. Jeżeli jesteś chrześcijaninem, to robisz tutaj komuś w poprzek na tym świecie, wiecie? I potem się zdarzają takie rzeczy. Po prostu jest kaska na paliwo, jest, są plakaty, są zszywki, a pistolet do zszywania zniknął. Miałem takie dwa. Jeden wrzuciłem do złomu, bo nie miał tej klapki od dołu, zamykania tych zszywek. Ale ten drugi nie. No i ten drugi zapadł się, wiecie? Ale ja i tak pojadę. Pojadę plakatować. Może nie dzisiaj, ale pojadę.
Wiecie, co się dzieje, kiedy robisz coś dobrego dla Królestwa Bożego? Diabeł cię policzkuje. On się będzie z ciebie naśmiewał. Przez swoich ludzi będzie próbował cię ośmieszyć, zdenerwować. I dzisiaj jestem cały dzień nerwowy, wiecie? Bo to, czego potrzebowałem, ja to mam często, to, czego potrzebuję akurat, to znika. To jest taka taktyka. Ja wiem, czyja to jest taktyka, wiecie? dwa trzydzieści. Chrześcijanie nie są na pikniku. Mówię o chrześcijanach prawdziwych. Tylko są w walce. Także to, że jestem gdzieś tam ośmieszany i się ze mnie śmieją, to jest część programu, wiecie? Skoro jesteś na terenie nieprzyjaciela, no to nie ma się co dziwić. Nie wszyscy rozumieją, co mówię na pewno. Ale dobra, jeszcze jedna chyba jest. Może jeszcze jakaś. To były butelki, co miałem w domu i butelki, które miałem kilka w aucie. Także spróbujemy tą na końcu, co wejść nie chciała. No nie chce wejść jedna, dobra. dwa dziewięćdziesiąt, jak za śmieci, to nieźle. W domu dobrze, w domu chłodno. I tak, rozbierałem sobie, próbowałem sobie radyjko rozebrać, ale tam są takie, e, no teraz się nie wyostrzy. E, może teraz się wyostrzy. Są takie śrubki. Nie, nie wyostrzy się. Gwiazdki, wiecie. E, jest normalna śrubka na krzyżyk, na krzyżak. Jest gwiazdka. Musicie uwierzyć mi na słowo, bo telefon nie współpracuje, za ciepło jest chyba. I tam też są gwiazdki. Więc radyjko na razie odpuściłem. Tu są napędy od szyb z drzwi, które znalazłem ostatnio. I tu też są śrubki, takie gwiazdki, wiecie. I moja gwiazdka, którą mam najmniejsza, jest za duża. Za duża i będę musiał sobie nabyć. Mam dwa takie napędy. Już zdjąłem obudowę z wirnika z dwóch. Bo były normalne śruby, ale są, wszystko jest na tych małych gwiazdkach, także muszę sobie iść i kupić, ale na razie nie mam pieniędzy. Bo to, co wam pokazywałem, to już poszło na domowe rzeczy. Mam, wiecie, aluminium trochę.
Aluminiowe takie, o widzicie, tutaj element tutaj przy karcie e, rozszerzeń, też chłodzenie. No i tu mam gotowe takie aluminiowe elementy, więc myślę sobie, że wezmę do reklamówki i zajadę sobie jeszcze butelki do Kauflandu sprzedać, bo mam całą skrzynkę ponad i to aluminium, a butelki to będę miał kupon na zakupy, nie w Kauflandzie, no ale to sobie kupię worki najwyżej. No i to aluminium może się uda, wiecie. O, listwa takich trochę rzeczy, o. Nie wiem, nie będę tego ważył, nie wiem ile tego jest, no mo-, może ponad kilogram, nie, to nie starczy mi. Nie starczy mi na ten. Ale mam jeszcze kable. Kable. Szukałem tego pistoletu dzisiaj i jeszcze mi się, pokażę wam ile kabli znalazło. Także taka sympatyczna wiązka jeszcze mi się znalazła podczas szukania mojego narzędzia, które było i potem znikło nagle, ponieważ stało się potrzebne. No i za chwilę pokażę wam plakaty, które będę przybijał niebawem, kiedy albo sobie znajdę ten pistolet, albo sobie kupię nowy. Wiecie, plakaty chrześcijańskie mam różne, ale w takim formacie niewielkim. Takie oraz takie. Widzicie? Są listki do odrywania z numerem telefonu, gdyby ktoś chciał się dowiedzieć więcej. Gdzie spędzisz wieczność? Są takie, to już Wam pokazywałem na jednym filmie. Te mi się najbardziej podobają, bo mają takie przesłanie czyste i piękne. Są też takie. Mam też takie, o właśnie, coś takiego. W tym tygodniu się wybiorę, albo z żoną, albo sam. Ten, który przeszkadza, nie przeszkodzi mi w tym. Także nawet ten film dzisiaj, żeby nagrać, to są cały czas, wiecie, schody pod górę. I tutaj takie żółte.
Jeszcze mam ich więcej, wiecie, ale to, to wystarczy na raz, na ten wyjazd jeden. No i zszywki gdzieś miałem. O, takie luzem jeszcze mi zostały z poprzednich akcji w woreczku. No i miałem pistolet do nich, nie? I ten pistolet dzisiaj szukałem wszędzie, wszędzie w domu, w dwóch, w dwóch autach i po prostu zapadł się pod ziemię, nie ma, nie? Także komuś to przeszkadza, wiecie? Dlatego albo go znajdę, albo kupię sobie nowy. Taki jestem, ja zawodowy. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Ech, doktora Peppera zimnego z lodówki, fajny, chłodny. Także mm, nie wiem, co nagramy dzisiaj jeszcze, albo jutro. Jestem po prostu e, zdany na spontaniczne wydarzenia. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.